Spotlight.
Is this filming?
Hello? Hello?
Prince George, growing up royal.
W geście, który wprawił w osłupienie obserwatorów rodziny królewskiej, król Karol oficjalnie przyznał księciu Jerzemu bezprecedensowy zaszczyt, niespotykany dotąd w długiej i bogatej historii monarchii. Pałac potwierdził tę decyzję, ale powód tej śmiałej i emocjonalnej decyzji budzi spekulacje na całym świecie. Rola godna członka rodziny królewskiej. Najstarsze dziecko księcia Williama i Kate Middleton, książę George, wypełnia swoje królewskie obowiązki w dniu koronacji, będąc jednym z 8 paziów honorowych podczas oficjalnej koronacji króla Karola i królowej Kamili. Dlaczego teraz? Co dokładnie oznacza to dla przyszłości korony? Los młodego następcy tronu zmienia się na naszych oczach. Ale jedno jest pewne. Ten historyczny moment może na zawsze zmienić losy rodziny królewskiej, jaką znamy. Młody książę Jerzy wypełnił swój największy jak dotąd królewski obowiązek, dołączając do rodziców oraz króla i królowej na specjalnym przyjęciu herbacianym w pałacu Buckingham, gdzie spotkali się z weteranami II wojny światowej. Książę Jerzy zapisał się w historii. W chwili przesiąkniętej wiekami królewskiej tradycji, pałac Buckingham ogłosił coś, co poruszyło wyobraźnię milionów. We wtorek rano, 4 kwietnia, urzędnicy pałacowi potwierdzili to, co szeptano cicho wśród obserwatorów królewskich. Książę Jerzy, mający zaledwie 9 lat, został wybrany na jednego z paziów honorowych króla Karola III podczas historycznej koronacji, która odbyła się 6 maja 2023 roku w kultowym opactwie westminsterskim w Londynie. Nie była to jednak byle jaka rola. Był to bezprecedensowy krok dla młodego księcia, który na stałe umieścił go w centrum uwagi królewskiego dziedzictwa. W wieku, w którym większość dzieci wciąż uczy się swojego miejsca w świecie. Książę Jerzy, najstarszy syn księcia Williama i księżniczki Katarzyny, otrzymał ceremonialną odpowiedzialność, zazwyczaj zarezerwowaną dla nastoletnich synów arystokratów, szlachty i starszych członków rodziny królewskiej. Tradycyjnie paziowie honorowi są rzadko widywani i wzywani jedynie podczas ważnych uroczystości państwowych, takich jak koronacje czy jubileusze. Ich główny obowiązek? Nieść długie, ciężkie treny szat monarchy, gdy przemierzał on święte sale opactwa westminsterskiego. Dla Jerzego oznaczało to pójście tuż za swoim dziadkiem, nowokoronowanym królem, pomagając mu nieść jego królewskie szaty, gdy wchodzili i wychodzili z opactwa na oczach całego świata. Ten zaszczyt nie był tylko jego. 7 innych chłopców, również noszących tytuł paziów honorowych, zostało wybranych, aby towarzyszyć królowi Karolowi i królowej Kamili podczas starożytnych obrzędów koronacyjnych. Każdemu władcy towarzyszyło 4 paziów, co równoważyło tradycję z osobistymi akcentami, ponieważ wielu wybranych chłopców pochodziło z bliskich kręgów rodzinnych lub szlacheckich rodów. Jednak to Jerzy wyróżniał się, Nie tylko ze względu na swoją przyszłość jako król, ale także ze względu na symboliczne przesłanie, jakie niosło jego włączenie. To nie była zwykła formalność, to była wizualna obietnica. Obecny monarcha uznający przyszłość. Dla króla Karola była to głęboko osobista decyzja. Zaproszenie wnuka do serca ceremonii. Nie jako biernego obserwatora, ale jako czynnego uczestnika wielowiekowego rytuału, który miał go koronować na króla. Same szaty, wspaniałe w swoim kroju i ciężarze, reprezentowały coś więcej niż królewskie bogactwo. Symbolizowały obowiązek, ciągłość i nieprzemijającą obecność korony. A dla Jerzego prowadzenie tego ciężaru przez rozbrzmiewające echem nawy opactwa westminsterskiego nie było jedynie ceremonią. To było ciche, ale mocne wprowadzenie w życie, które go czeka. To nie pierwszy raz, kiedy Windsorowie łączą tradycje z osobistymi chwilami rodzinnymi, ale nigdy nie było to tak odważnie widoczne. Z kamerami skierowanymi na każdy krok i milionami widzów na całym świecie. Obraz młodego księcia pomagającego w odzieniu nowego króla był nie tylko wzruszający, ale i historycznym krokiem naprzód. Jak więc prosty gest księcia Jerzego po cichu zmienił królewską tradycję? Obserwujcie uważnie. Ta chwila zmieniła wszystko. W głębi duszy. Decyzja, która ukształtowała królewską ścieżkę Jerzego. Za majestatycznością koron, powozów i wielowiekowych rytuałów, w murach pałacu Kensington rozgrywała się cichsza historia. Historia naznaczona nie dekretem, lecz delikatnymi rozmowami rodzinnymi. W miarę zbliżania się koronacji króla Karola III, włączenie księcia Jerzego do ceremonii nie było jedynie kwestią królewskiego protokołu. To była szczera decyzja rodzinna, starannie rozważana przez jego rodziców, księcia Williama i księżniczkę Katarzynę, zastanawiających się, co tak naprawdę oznaczało dla ich dziewięcioletniego syna wejście w centrum uwagi historii. Według informatorów, przez tygodnie poprzedzające 6 maja 2023 roku para zmagała się z emocjonalnym ciężarem zaproszenia. Z jednej strony był to rzadki i prestiżowy zaszczyt, który pozwoliłby ich najstarszemu synowi wziąć aktywny udział w królewskim wydarzeniu o niespotykanym rozmachu i symbolice. Z drugiej strony, aż za dobrze znali presję, jaką niesie ze sobą życie publiczne. Zwłaszcza gdy spoczywa ono na barkach tak młodych ludzi. Tradycyjnie role takie jak pazi honorowy króla są zarezerwowane dla chłopców w wieku od 12 do 15 lat, często z arystokratycznych rodzin o silnych powiązaniach z monarchią. Ale sytuacja Jerzego była inna. Nie był zwykłym paziem. Był przyszłością korony. A według źródeł pałacowych wykazał się niezwykłą ciekawością co do samej ceremonii. Wielkie tradycje, uroczyste obowiązki, znaczenie każdego kroku. To urzekło jego wyobraźnię w sposób, którego nikt się nie spodziewał. To był przemyślany proces, wyznał jeden z bliskich współpracowników.
Ale zarówno książę, jak i księżna Walii dostrzegli w Jerzym coś. Gotowość nie tylko do odegrania roli, ale także do zrozumienia jej głębszego znaczenia. Nie chodziło o wyćwiczone kwestie czy ruchy. Chodziło o poprowadzenie dziecka wczesnymi śladami przeznaczenia, które już zostało zapisane, ale jeszcze nie do końca zrozumiane. Decyzja nie była łatwa. William i Catherine doskonale zdawali sobie sprawę z tego, co to znaczy dorastać w rodzinie królewskiej pod okiem globalnej kontroli. Od dawna dbali o prywatność swoich dzieci, zdeterminowani, by zapewnić im jak najbardziej normalne dzieciństwo. Ale kiedy Jerzy wyraził nie tylko entuzjazm, ale i szczere zainteresowanie zaangażowaniem, rozmowa zmieniła temat. Wtajemniczeni twierdzą, że młody książę oglądał stare nagrania z koronacji, czytał historię o królewskich ceremoniach, a nawet zadawał szczegółowe pytania o klejnoty koronne i insygnia. To właśnie to żywe zainteresowanie, a nie jego pochodzenie, ostatecznie sprawiło, że decyzja wydała się rodzinie słuszna. A tak, w samym sercu wiosny, gdy trwały ostatnie próby, a opactwo westminsterskie przygotowywało się na widok całego świata, w domu Jerzego zapanowało ciche porozumienie. Nie będzie on tylko obecny na koronacji dziadka, ale będzie jej częścią, bo nawet w świecie zbudowanym na tradycji przyszłość musi się gdzieś zaczynać. A czasami zaczyna się od chłopca, który jest gotowy szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. I jak dziewięcioletni chłopiec po cichu zmienił przyszłość monarchii. Zostań z nami. To sięga głębiej. Jak weekend ucznia zmienił oblicze monarchii. Podczas gdy świat wstrzymywał oddech w oczekiwaniu na wielką koronację króla Karola III. 6 maja 2023 roku. Za królewskimi fanfarami krył się spokojniejszy, bardziej intymny rytm życia dziewięcioletniego chłopca. Dla księcia Jerzego to, co wydarzyło się w ten weekend, było czymś niezwykłym. Wcielił się w rolę, która postawiła go w centrum zamrożonego w historii momentu. Ale choć to wszystko wydawało się surrealistyczne, jego rodzice wiedzieli, że rzeczywistość wróci z impetem szybciej, niż ucichną oklaski. Bo w poniedziałek rano George wróci w szkolnym mundurku i przejdzie przez bramę jak każde inne dziecko. Rozmowy na placu zabaw przeniosą się z meczów piłki nożnej na królewskie szaty, a wszystkie oczy prawdopodobnie zwrócą się ku chłopcu, który właśnie przeszedł świętą alejką opactwa westminsterskiego za swoim dziadkiem, królem Anglii. Jego koledzy z klasy mogli wciąż zachwycać się złotymi powozami i widowiskiem telewizyjnym. Ale dla George'a lekcja była jasna. Życie toczy się dalej, a tytuły nie zwalniają z obowiązku nauki matematyki. Najbliżsi księciu i księżnej Walii wiedzieli, co ta równowaga dla nich znaczy. Tak, byli dumni, wręcz uradowani. Rzecznik potwierdził, jak bardzo byli zaszczyceni obecnością syna na ceremonii. Nie chodziło jednak tylko o pompę czy prestiż. Chodziło o to, by George zrozumiał ciężar swojej przyszłości, ale nie czuł się nią przytłoczony.
Rzecznik ujawnił, że długo i intensywnie nad tym myśleli i że są szczerze podekscytowani, nie tylko ze względu na to, co to symbolizuje, ale także ze względu na to, co znaczy dla Jerzego osobiście. Mimo to zachowali ostrożność, ponieważ pomimo historii rozgrywającej się pod gotyckimi łukami opactwa westminsterskiego, rodzina Walesów zawsze starała się chronić swoje dzieci przed nieustannym blaskiem reflektorów. Ten weekend mógł należeć do korony, ale kolejne dni były ich obowiązkiem. I tak, choć kamery uchwyciły Jerzego w królewskich szatach u boku monarchini, to był spokojniejszy obraz. Jerzy z powrotem przy biurku, stemperowanym ołówkiem, z plecakiem przewieszonym przez ramię, to, co jego rodzice cenili równie głęboko. Ale nie dajcie się zwieść. Jego obecność nie była przypadkowa. Król Karol, w swojej wizji szczuplejszej, bardziej skoncentrowanej monarchii, świadomie umieścił swoich bezpośrednich następców w centrum uwagi w pierwszych chwilach swojego panowania. Wysoko postawiony informator pałacowy potwierdził intencje króla, by pokazać Wielkiej Brytanii i całemu światu, kto dokładnie stoi za nim w kolejce. Nie tylko symbolicznie, ale dosłownie. I oto Jerzy kroczył nie jako widz, ale jako część żywego mostu między dziedzictwem a przyszłością. Gdy próby przerodziły się w rzeczywistość, a świat śledził historię na żywo, George nie tylko reprezentował kolejne pokolenie rodziny królewskiej, uczył się na żywo, co to znaczy dźwigać na swoich młodych barkach zarówno dziedzictwo, jak i oczekiwania. I co cicha rola dziewięciolatka w wielowiekowym rytuale mówi o przyszłości korony. Bądźcie czujni. Oczekiwanie jutra. Na pierwszy rzut oka wyglądało prosto. Tylko młody chłopiec idący za dziadkiem, ostrożnie trzymający rąbek luźnej szaty. Ale 6 maja 2023 roku, w pełnym splendorze sklepieniu opactwa westminsterskiego, książę Jerzy niósł nie tylko jedwab i aksamit. To była historia. To było dziedzictwo. I pod wieloma względami była to pierwsza cicha próba przed przyszłością, jaką niewiele dzieci mogło sobie wyobrazić. Choć Jerzy miał wówczas zaledwie 9 lat, osoby z najbliższego otoczenia rodziny królewskiej twierdzą, że już teraz wykazuje oznaki czegoś, co wykracza daleko poza jego wiek. Jest niezwykle świadomy, ujawnił jeden z informatorów, opisując młodego księcia nie tylko jako ciekawskiego, ale i spostrzegawczego, głęboko wnikniętego w życie i obowiązki swojego dziadka, króla Karola III oraz ojca, księcia Williama, następcy tronu. Nie tylko obserwuje z boku, zadaje pytania, słucha. A kiedy podejmuje się obowiązków ceremonialnych, takich jak te pełnione podczas koronacji, czyni to nie z poczucia obowiązku, lecz z autentycznego zrozumienia. Decydując się na powierzenie Jerzemu tak widocznej roli w najważniejszym publicznym momencie życia króla, korona nie tylko uszanowała więzy rodzinne, ujawniła plan, przedsmak tego, co ma nadejść.
Bo ta koronacja nie polegała tylko na tym, że Karol został koronowany. Chodziło o to, by Brytania postrzegała linię sukcesji nie jako zakurzoną listę, lecz jako żywą, oddychającą ciągłość. A w centrum tego obrazu stał chłopiec, który trzymał szatę dziadka nie z nerwowością, lecz z pewnego rodzaju cichą godnością. Sam akt. Stąpanie w równym tempie, trzymając fragment misternego trenu koronacyjnego króla, może na pierwszy rzut oka wydawać się prosty. Jednak doświadczeni doradcy królewscy twierdzą, że wymaga on opanowania, wyczucia czasu i niewzruszonego skupienia. Ciężar stroju dorównuje jedynie symbolice, którą niesie, a każdy ruch musi idealnie zsynchronizować się z krokami monarchy. Dla kogoś tak młodego dokonanie tego na oczach całego świata było czymś niezwykłym. Osoby z kręgów pałacowych sugerowały, że ten gest króla miał charakter bardziej ceremonialny. Był głęboko strategiczny. Angażując Jerzego w tak bezpośredni sposób, Karol zaoferował narodowi wizualną narrację o stabilności i sukcesji. Wysłał potężny przekaz, nie wypowiadając ani jednego słowa. Przyszłość monarchii już się kształtuje, już się uczy, już się przygotowuje. I choć George wrócił do szkoły kilka dni później, otoczony kolegami z klasy i codziennymi obowiązkami, coś po cichu się zmieniło. Kroczył po tej samej świętej ziemi, co królowie przed nim, pod strzelistymi arkadami, gdzie brytyjska historia jest koronowana, błogosławiona i wspominana. I robiąc to, nie tylko obserwował, jak rozwija się tradycja. On, na swój sposób, wkraczał w to. Ale czy teraz książę Jerzy właśnie zrobił pierwszy prawdziwy krok w stronę tronu? Bądźcie z nami w kontakcie. To sięga głębiej niż tradycja. Ubrany w dziedzictwo, oprawiony w historię. Gdy pałac Buckingham powoli unosił zasłonę majestatu planowanego na 6 maja 2023 roku. Jeden szczegół wzbudził falę podziwu i niemałą zazdrość. Nie chodziło tylko o procesję, powozy czy insygnia. Był to strój dziewięcioletniego chłopca, który kroczył w ślad za królami. Książę Jerzy, mający pełnić funkcję pazia honorowego podczas koronacji swojego dziadka, nie miał po prostu nieść orszaku monarchy. Miał na sobie jeden z najwspanialszych mundurów, jakie kiedykolwiek uszyto dla kogoś w jego wieku. Strój Jerzego, wykonany w tradycyjnym stylu dworskim, nawiązywał do elegancji minionych stuleci. Bogaty szkarłatny surdut, obszyty złotem, nie tylko przyciągał wzrok, był historyczny. Pod spodem miał na sobie białą satynową kamizelkę, idealnie dobraną do białych spodni i pończoch, a jego dłonie okrywały eleganckie białe rękawiczki. Czarne skórzane buty lśniły wypolerowanymi klamrami, a całość dopełniał delikatny koronkowy krawat i marszczone mankiety, stanowiące ukłon w stronę królewskiej tradycji. Był to strój, o jakim niewielu chłopców mogłoby marzyć, chyba że dziadek nosi koronę.
To taki widok, który zmusiłby każdego ucznia do zatrzymania się i spojrzenia. Jeden z królewskich informatorów zaśmiał się. Jerzy wie, jak wyjątkowe to jest, ale jednocześnie chłonie to wszystko ze spokojem i skupieniem, do którego wychowali go rodzice. Pałac idealnie wyczuł ten moment. Gdy w całym kraju narastało oczekiwanie, dokładnie na miesiąc przed koronacją opublikowano zupełnie nowy portret króla Karola III i królowej Kamili. Zdjęcie, wykonane w marcu 2023 roku w Blue Drawing Room w pałacu Buckingham, ukazywało łagodniejszą, bardziej intymną stronę pary królewskiej. Na portrecie Karol dumnie prezentuje się w doskonale skrojonym granatowym garniturze w prążki z motywem wilczego łubinu, uzupełnionym subtelnym, lakierowanym krawatem, który dodał zdjęciu eleganckiej elegancji. Obok niego królowa Kamila promienieje wdziękiem w niebieskiej sukni od Fiony Clare, a jej strój dopełnia naszyjnik z diamentowym zapięciem. Ozdoba, która odbijała światło i szeptała historię o starych królewskich skarbach. Fotografia, choć starannie skomponowana, wydawała się osobista. Ich ramiona niemal się stykały, a uśmiechy były szerokie i nieskrępowane. Było jasne, że to nie jest kolejny portret. To było oświadczenie, że pomimo ciężaru historii i formalności ceremonii, koronacja ta będzie naznaczona ciepłem, rodziną i dziedzictwem. A w tle tego wszystkiego obecność księcia Jerzego pozostała niezaprzeczalnie symboliczna. Ubrany nie tylko w szlachetne tkaniny, ale w najczystsze stroje tradycji, stał gotowy, by nieść coś więcej niż tylko szaty. Niósł historię, która przechodziła z monarchy na monarchę, a teraz łagodnie spoczęła na ramionach chłopca gotowego dorastać w przyszłości. Co się dzieje, gdy wielowiekowe dziedzictwo spoczywa na barkach dziewięciolatka? Nie możesz tego przegapić. Sprawa rodzinna. W czerwieni i złocie. W miarę jak odliczanie do 6 maja 2023 roku zbliżało się, majestat koronacji króla Karola III zaczął się coraz wyraźniej rysować. Ale poza lśniącymi koronami i starożytnymi rytuałami, tu cicha, rodzinna choreografia wpleciona w każdy szczegół sprawiała, że wydarzenie to było wyjątkowe. W centrum tej historycznej chwili stali nie tylko król i królowa, ale kolejne pokolenie rodziny królewskiej odziane w wielowiekowe insygnia, wkraczające w role, które mało które dzieci w ich wieku potrafiłoby pojąć. Oprócz księcia Jerzego, trzech kolejnych chłopców zostało wybranych na paziów honorowych króla, z których każdy ma głębokie powiązania z arystokracją i osobistą historię związaną z rodziną królewską. Wśród nich był 13-letni lord Oliver Cholmondeley, młody szlachcic, którego rodzina od pokoleń jest blisko związana z rodziną królewską. Dołączyli do niego również 13-letni Nicholas Barclay i 12-letni Ralph Ptolemaic. Każdy z nich został osobiście wybrany nie tylko ze względu na pochodzenie, ale także ze względu na zaufanie, jakie wniósł do tak ważnego dnia.
Tymczasem nowo koronowana królowa Kamila również odwoływała się do swoich korzeni, wybierając swoich drużbów. Wszystkie jej strony honorowe pochodziły od członków rodziny, symbolizujących zarówno miłość, jak i dziedzictwo. Wśród nich byli jej wnukowie Gus i Louis Lopez, Freddie Parker Bowles, a także jej prawnuk Arthur Elliott. Choć ich nazwiska nie zawierały tytułów, ich obecność na koronacji świadczyła o pragnieniu królowej, by zachować bliskie relacje z najbliższymi, nawet podczas najbardziej formalnych ceremonii królewskich. Każdy z tych młodych paziów miał na sobie tradycyjny mundur, przekazywany z annałów brytyjskiej monarchii. Ich szkarłatne fraki, zdobione złotymi lamówkami, zestawiono z białymi satynowymi kamizelkami, białymi spodniami i motykami. Nosili białe rękawiczki, koronkowe fulary i marszczone mankiety, a do tego wypolerowane czarne buty z klamrami, które dopełniały całość. Był to żywy portret królewskiego teatru, nasycony kolorami i przepełniony symboliką. Ale historia na tym się nie kończyła. Za kamiennymi filarami opactwa i pod rozbrzmiewającymi echem łukami, młodsza grupa królewskich dzieci również przygotowywała się do odegrania swojej roli w historii, choć nie byli paziami honorowymi. Księżniczka Charlotte, lat 7, i książę Louis, zaledwie czteroletni, mieli dołączyć do swojego starszego brata Jerzego w procesji pokoronacyjnej. Idąc obok dziadka i królowej Kamilli, gdy wychodzili z opactwa i witali świat. I chociaż ostateczne role wnuczek królowej Kamilli, 15-letniej Loli Parker Bowles i 13-letniej Elizy Lopez, były wciąż przedmiotem dyskusji. Osoby z otoczenia pałacu zasugerowały, że królowa pragnie szerszego grona członków rodziny, zarówno starszych, jak i młodszych. To była przecież koronacja, ale to było też spotkanie po latach. Gobelin linii krwi, połączonych nie tylko obowiązkiem, ale także miłością, lojalnością i dziedzictwem. Wreszcie, czy ta koronacja była królewskim rytuałem, czy głęboko osobistym punktem zwrotnym w życiu rodziny? Zostań tutaj. Prawda wychodzi na jaw. Pierwszy prawdziwy krok księcia Jerzego ku przeznaczeniu. Kiedy złote wrota opactwa westminsterskiego otworzyły się 6 maja 2023 roku, ujawniły coś więcej niż tylko koronację nowego monarchy. Dali światu przedsmak przyszłości. Pośród morza szkarłatnych mundurów, złoconych powozów i chóralnych pieśni, które rozbrzmiewały w naznaczonych historią kamieniach, młody chłopiec kroczył zdeterminowany. Książę Jerzy, mający wówczas zaledwie 9 lat, nie był tam tylko biernym obserwatorem. Był częścią chwili, częścią przepychu, precyzji, obietnicy. Gdy świat zwrócił wzrok ku królowi Karolowi III, odzianemu w królewskie szaty i o wielowiekowej tradycji, za nim kroczył jego wnuk, pewny i skupiony, pomagając dźwigać, dosłownie i symbolicznie, ciężar korony.
I po raz pierwszy od 1953 roku Wielka Brytania widziała dziecko nie tylko obserwujące rozwój monarchii, ale biorące w niej udział. To nie był dziecięcy dramat kostiumowy. To było prawdziwe. Jako jeden z czterech paziów honorowych króla, książę Jerzy oficjalnie został najmłodszym przyszłym monarchą w historii Wielkiej Brytanii, który wziął udział w ceremonii koronacyjnej. I choć jego mundur olśniewał, szkarłatny surdut, białe spodnie, złote wykończenia, to jego postawa naprawdę przykuwała uwagę świata. Był niczym nić łącząca przeszłość z przyszłością. Tak jak jego dziadek w wieku 5 lat, oglądający koronację królowej Elżbiety II w tym samym opactwie. Źródła w pałacu potwierdziły, że król Karol życzył sobie, aby Jerzy wziął w niej udział. To nie była po prostu tradycja. To było oświadczenie, wizualny przekaz, że ta monarchia, zdefiniowana na nowo na potrzeby XXI wieku, będzie instytucją kierowaną przez rodzinę, opartą na dziedzictwie, ale zwróconą ku przyszłości. Decyzja króla o umieszczeniu Jerzego tak blisko serca ceremonii była przez wielu postrzegana jako ciche odsłonięcie kolejnego rozdziału. A jednak, gdy wiwatujący tłum machał przed pałacem Buckingham, a rodzina królewska wyszła na słynny balkon, Jerzy znów stał, tym razem machając do świata obok swojego rodzeństwa, księżniczki Charlotte i księcia Louisa. To było coś więcej niż sesja zdjęciowa. To był szept historii, on jest następny. Jednak rola przyszłego króla nie ustaje w blasku fleszy. Zgodnie z tradycją, edukacja i przygotowania księcia Jerzego już się rozpoczęły. Nie tylko poprzez książki i naukę w szkole, ale także dyscyplinę, dyplomację i poczucie obowiązku. Gdyby cokolwiek stało się królowi Karolowi lub księciu Williamowi przed ukończeniem przez Jerzego 18 lat, wprowadzono by regencję. Dlatego za drzwiami pałacu po cichu przećwiczono każdą ewentualność. A w tych samych salach cicho debatuje się nad innym pytaniem. Czy Jerzy podąży za królewską tradycją, służąc w wojsku? Jego dziadek służył w Royal Navy. Jego ojciec, książę William, latał w misjach ratunkowych jako pilot helikoptera. Ale w zmieniającym się świecie krążą pogłoski, że ścieżka George'a może się zmienić. Być może w ogóle nie będzie służył w wojsku. Śmiałe zerwanie z oczekiwaniami narzuconymi przez wieki. Nie podjęto jeszcze żadnej decyzji. Ale co jest pewne? Monarchia, którą odziedziczy Jerzy, nie będzie monarchią imperialną, lecz ewolucyjną. Mogą minąć dekady, zanim Jerzy wstąpi na tron. Być może dopiero po 60., ale w międzyczasie będzie dorastał pod okiem nowoczesnej, ugruntowanej rodziny królewskiej. Chłopiec, który obserwuje. Chłopiec, który się uczy. A pewnego dnia mężczyzna, który przewodzi. W tym opactwie tego dnia postawił pierwszy krok i cały świat to obserwował. Co zatem, waszym zdaniem, rola księcia Jerzego podczas koronacji ujawnia na temat przyszłości monarchii? Chcielibyśmy poznać wasze opinie w komentarzach. Nie zapomnij polubić, udostępnić, zasubskrybować i bądź na bieżąco, aby poznać więcej Royal Insights.